Uważam się za człowieka, który ma naprawdę wielką tolerancję na chujowe gry. Potrafię się bawić dobrze nawet przy tytułach, które uważane są za naprawdę niesamowite gówna. Umiem znaleźć nieliczne zalety takich gier i czasami wbrew opinii większości graczy nie mówię o samych wadach takiego tworu, bo wiem, że ma jakieś swoje skryte plusy. Czasami jednak trafia się taka gra, która doprowadza mnie do prawdziwej kurwicy, do jebanej białej gorączki. Gdy gram w takie ścierwo, kurwa, jaja chowają mi się do dupy i krzyczą: wołaj, kiedy ta chujnia sobie pójdzie. Dzierżąc mysz i klawiaturę w swych grabiastych łapach, telepie się jak wibrator nastawiony na najwyższe obroty. Bluzgam jak pojebany, a żona nie nadąża z gotowaniem bigosu na uspokojenie. Myślałem, że po agonii jestem gotowy na granie w nawet najpotężniejsze krapy, że moja psychika zniesie wszystko, że jestem pierdolonym terminatorem w świecie gównianych gier. Oj, jak ja się myliłem, jak ja się kurwa strasznie myliłem. Dziś chciałbym wam, drogie Ancymony, powiedzieć o M E A T. Strona internetowa tego cudownego przykładu okrutnej chujni mówi, że to gra R P G wysmażona w stopniu well done. Gdy zobaczyłem to hasło, to wyjebałem się z krzesła, obsrałem, a potem wypadłem przez okno, przebijając głową chodnik. Well done, kurwa. Jeśli M E A T byłoby kotletem, to takim, który porosła pleśń, zżygał się na niego bezdomny, a potem jeszcze ktoś w to kurwa wdepnął butem. Zaznaczam tylko, że to nie jest recenzja, gry nie skończyłem i kurwa nie mam zamiaru nawet tego robić. Ja i tak jestem już wystarczająco schorowany, a ten twór sklecony na dachu drewnianego wiejskiego kibla pogłębia tylko moją depresję i sprawia, że kurwa mam ochotę jebnąć z dachu na główkę. Naprawdę, starałem się w to grać, serio, chciałem to przejść, móc wydać osąd po tym, jak zobaczę końcowe napisy, ale ja kurwa nie chcę ryzykować własnym zdrowiem. M E A T to pixel artowe R P G wyglądające, jakby spierdoliło z szuflady jakiegoś gościa robiącego indyki w latach dziewięćdziesiątych w stolicy Rumunii. Wcielamy się w gościa, co się zwie Sir Caligan, trafiamy do jakiegoś kanadyjskiego zadupia na przełomie wieków, gdzie akurat trwa ta słynna gorączka złota. Na tymże zadupiu zostaje odkryty jakiś kurwa nowy pierwiastek, który ryje ludziom banie, a na domiar złego mamy jeszcze do czynienia z okultystami, demonami i innym mrocznym gównem z czeluści piekieł. Zapierdalamy po wsi miłośników syropu klonowego, pomagamy jakimś górnikom poprzez wysyłanie do nich więźniów, żeby szybciej zapierdalali i...
Kurwa, trzymajcie mnie, bo jak gadam o tej grze, to mnie tak nosi na wszystkie strony, kurwa. Gra polega na tym, że poginamy tym naszym pajacem po jakichś nudnych lokacjach, napierdalamy się kurwa z bobrami, koniami, jenotami, wilkami, żulami, zbieramy jakieś śmieci, jak na przykład dziczyzna wypadająca z nietoperza i szukamy odpowiedzi na wiele pytań. Moim jedynym pytaniem, jakie nasuwało mi się w trakcie grania w M E A T, było, co ćpali twórcy. Serio, kurwa, nie wiem, jak trzeźwy człowiek mógł stworzyć takie ścierwo. Tu nie działa dosłownie nic. Tak, dobrze słyszycie, wszystko jest tu zjebane, wszystko. Zacznijmy może od tego, że gdy uruchomiłem ten cudowny twór i zmieniłem język na polski, przestali mnie atakować wrogowie. Początkowo myślałem, że może tak ma być, może to jakiś tutorial czy chuj wie co, ale nie dawało mi spokoju to, że wszelcy przeciwnicy stali w bezruchu i nawet nie drgnęli. Okazało się, że muszę zrestartować grę, żeby łaskawie ktoś chciał się w ogóle ze mną tłuc. Gdy już się tłuc ze mną zaczęli, to zobaczyłem kurwa ten model walki. Jasny chuju w przestworzach skryty, wszelkie starcia w tej grze to coś, co przypomina mi słowa najsłynniejszego poety naszych czasów, pana Zbigniewa.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Stoisz naprzeciw jakiegoś bobra jebanego, wymieniacie się ciosami, krew pryska na boki, a wszystko wygląda tak, jakbyście sobie nawzajem trzepali. Wrogowie zresztą to jakieś pierdolone roboty, gdy wiesz, że nie wygrasz, bo rzuca się na ciebie chmara kultystów, łosi i kurwa chuj wie czego jeszcze, to pozostaje jedynie uciekać. Co robią wtedy wrogowie? A zapierdalają za tobą tak długo, aż cię dopadną i rozerwą odbyt. Możesz uciekać do miasta, ale nikt ci tam nawet nie pomoże. Mieszkańcy dalej sobie wesoło spacerują, podczas gdy ciebie przebija rogami wkurwiony łoś. Jedynym ratunkiem jest uciec wyżej. Może to kurwa nawet realistyczne jest, bo podobno przed niedźwiedziem, który cię goni, też trzeba uciec na drzewo. Ale wracając do tematu, na przykład trzeba uciec na jakieś schody, wtedy sztuczna inteligencja tych jebanych wynaturzeń dostaje zwarcia w mózgu i ostatecznie odpuszczają. Przeciwników zresztą jest zawsze cała masa. Na początkowym etapie musimy się na przykład dostać z kopalni do miasta, żeby kupić górnikom kilofy i kaski. Zapierdalasz jakimiś torami naszym bohaterem, który porusza się jak wielokrotnie skazany pedofil po długiej odsiadce i... No kurwa, nie dojdziesz do tego miasta, nie dojdziesz ni chuja. Z jednej strony atakują cię opętane żądzą krwi zwierzątka, które w moment rozszarpują cię na kawałki. Inna droga prowadzi zaś przez terytorium Indian, gdzie zrywają ci skalp, plują do czaszki i srają na twarz. Model walki to jest pierdolony cyrk, pistolet, który dzierżymy, nie trafia ani razu, nóż, którym machamy, nie ma prawa dosięgnąć celu, bo przeciwnicy spierdalają.
To zresztą chyba przesądziło o tym, że nie warto było mi się z tym gównem męczyć dalej. Chcecie więcej atrakcji? To w grze na przykład nie ma dźwięków. No serio wam mówię, nie ma tu kurwa żadnych dźwięków. Jest jedynie mniej lub bardziej wkurwiająca muzyczka, która ni chuja nie pasuje do tego, co się dzieje na ekranie, ani do samego okresu, w którym dzieje się cała akcja tej gry. Prócz muzyki nie usłyszycie tu nic, kompletnie nic. Ani dialogów, ani dźwięków walki, ani kurwa nawet tuptania żadnego, nic. A wiecie, co jest jeszcze śmieszniejsze? Podejście twórców. Oni planują zrobić z M E A T grę M M O w stylu Tibii. Gdy to przeczytałem, to ponownie wypadłem przez okno, wpadłem pod auto listonosza i podbiłem dupą pieczątki na wszystkich jego listach. Po chuj wy chcecie robić z tego M M O? Zamiast skupić się na tym, żeby dało się czerpać z waszej gry choć odrobinę taką tyci tyci frajdę, to wy kombinujecie, jak zrobić z tego grę online, no ja pierdolę. To jednak jeszcze nie koniec atrakcji. Twórcy chwalą się tym, że w M E A T pojawia się na przykład Krzysztof Gonciarz. W materiałach prasowych możemy znaleźć na przykład coś takiego. Pozwólcie, że zacytuję. Trippin Bears poza udostępnieniem gry M E A T w celu jej zrecenzowania ma do zaoferowania możliwość stworzenia dedykowanych przedmiotów, postaci, lokacji i questów, jakie mogą się pojawić w grze. Zespół jest także otwarty na inne formy współpracy i w celu omówienia warunków zapraszamy do kontaktu. Kurwa mać, serio? Zamiast usprawniać grę, sprawić, żeby dało się w to chociaż odrobinę przyjemnie grać, to wy chcecie robić questy z youtuberami? Chuj tam z graczami, którzy kupili grę, wrzucimy do M E A T miecz inspirowany Maciusiem Let's Playerem, bo nam zapłacił, a błędy załatamy, jak przytulimy jeszcze więcej hajsu. Żeż kurwa, kto ten cały pierdolnik wam prowadzi? Jakiś Janusz, który naczytał się o rekinach biznesu świata gier, czy kto? Bo naprawdę nie rozumiem waszego podejścia. Grę firmuje swoją ksywką raper Słoń. Nie wiem, co mu strzeliło do głowy, aby wypuścić na świat tą abominację, ale myślę, że powinien zaorać to studio w pizdu albo wynająć profesjonalistów do dokończenia gry. Tu się nic kurwa kupy nie trzyma, nic tu nie działa, jedyne co mnie chyba nie waliło po oczach to grafika otoczenia. Nie jest to może jakiś światowy poziom, ale to jedyny element, na którego widok nie chciało mi się kurwa wymiotować. A żeby wybuchnąć już całkiem ze śmiechu, to wiecie, ile M E A T kosztuje? Trzymajcie się mocno, złapcie się czegoś. sto osiem złotych, sto osiem jebanych złotych za taką jebaną karykaturę gry, za ten najeżony błędami wczesny dostęp, który nazywany jest dla zmyłki pełną wersją. Chciałbym wierzyć, że cena warta jest tego tytułu. Chciałbym, żeby za jakiś czas okazało się, że będę sobie pluł w brodę mówiąc to wszystko, bo nagle okaże się, że M E A T stało się hitem. Chciałbym. Na razie jednak dostaliśmy niedorobione gówno, które na każdym kroku zaskakuje tym, jak bardzo jest zepsute.
Wnioski wyciągnijcie sami. Mówił do was wulgarny gracz.